Państwo, drodzy przyjaciele, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z naszej ambasady tutaj w Rzymie. Chciałam powiedzieć, że ten rok jest wyjątkowo ważny. Jest 80-lecie tworzenia Armii Andersa w Rosji. W związku z tym pamiętamy i się ogromnie cieszę, że Instytut Piłsudskiego, który tak dba o historię, również się włączy w tą inicjatywę. Chciałam wszystkich zachęcić do tego, żeby skorzystali z tych noc muzeów, które będą od końca czerwca do początku lipca. Historia jest ważna, Armia Andersa to naprawdę coś fenomenalnego, coś podobnego chyba w historii nie ma. Wyjątkowe, że udało się stworzyć właściwie z ludźmi, którzy wyszli z obozów koncentracyjnych, taką potęgę, która potem nawet doszła do zwycięstwa tutaj we Włoszech, Monte Cassino, Bologna, Ancona. Także życzę Wam wszystkim bardzo udanego lata i żałuję, że tak dawno już myśmy się nie widzieli, ale mam nadzieję, że ta pandemia nareszcie przejdzie i że będę mogła jeszcze raz Was odwiedzić. Bardzo mile wspominam moją wizytę u Was kilka lat temu. Pozdrawiam jeszcze raz. Dziękuję.